Cześć, słuchajcie, zobaczmy trailer Frozen Zone, trailer z nowego update'u gry Trail Out właśnie. Piękna zima, słuchajcie, w tym momencie zaczynam sobie myśleć, że może twórcy Trail Outa, o, fajna muza, zupełnie inna niż soundtrack w grze. <clears throat> Myślę, że spoko opcją byłoby, gdyby została dodana też inna muzyka właśnie w innym guście. Byłoby to fajne urozmaicenie. A co tu nas czeka? No w ogóle ta zima to mi się kojarzy z Forzą Horizon i z tymi czterema klasycznymi porami roku. Mam nadzieję, że może twórcy coś takiego będą tutaj chcieli wprowadzać. Było to by wyrąbiście świetnie. No kupa roboty, myślę, tu została zrobiona, żeby cały świat zrobić od nowa, a my się widzimy zaraz w grze. Cześć wszystkim, Angel666, Tester Gier. Słuchajcie, 31 grudnia wczoraj w Sylwestra wjechała nowa aktualizacja do gry Trail Out. Mega szacun za to, co producenci tutaj odstawiacie. Jak widzicie, doszły nam tutaj takie świąteczne lampki. No lekko może to akurat trochę późno razem z tą choinką, która jest w tle, ale popatrzcie, pies zyskał również świąteczną czapkę. No też lekko późno, ale cóż, no cieszmy się chociaż tym, że taki akcent został dodany, bo naprawdę lubię, gdy producenci dodają. A co nas czeka? Przede wszystkim w tym momencie możecie zobaczyć, jak gra się rozwijała od wyjścia. Był update halloweenowy, ja niestety jeszcze wtedy tej gry nie miałem kupionej, natomiast zobaczcie, że jest napis Coming Back Soon, czyli jest szansa, że w przyszłym roku halloweenowy tryb również zostanie dodany. Mam nadzieję, że nie wiem, w zmienionej formie albo nie, ciężko mi powiedzieć. A teraz wczoraj, tak jak powiedziałem, zostały dodane dwa nowe samochody, zaraz ich spróbujemy poszukać, dwie nowe mapy i outfit Santa. No ja jeszcze jakichś ciuszków nie mogę zmieniać, ale jak mowa jeszcze o update'ach, słuchajcie, to najważniejsza informacja, Trail Out Online, czyli tryb multiplayer, który niedługo powinien, że tak powiem, wjechać. Dobra, udajmy się na złomowisko, które też się zmieniło. No zarąbista sprawa. I spróbujmy zobaczyć, czy te auta są gdzieś dodane, czy to są jakieś specjalne samochody.
Ja teraz podeprę się ściągawką, poszukamy sobie ich nazw. Więc mamy auto DeSanta i Henry. Czy mamy takie? Jest Henry. Henry GT42F, dokładnie. A DeSanta? Stawiam, że to będzie to. Wow, ale kawał pick-upa. Okej, czyli potrzebujemy 100, nie, 1 500 000 i 1 800 000 na te auta. Dobra, to na pewno auta ze mną zobaczycie, chociaż no ja chwilkę będę musiał pograć w nie. A w międzyczasie, słuchajcie, zobaczmy, poszukajmy tych nowych tras, bo nowe trasy to miały być Frostway i White Darkness. Biała ciemność, to brzmi ciekawie, okej. No to może w innym trybie. W ogóle zrobię wam materiał z tych innych trybów, bo to też jest fajne. Dobry sposób na zarabianie kasy jest. Mamy Frostway i White Darkness, czyli w niektórych trybach doszły dwie nowe mapki, ale to do tego, że tak powiem, jeszcze na to wszystko przyjdzie czas. No ja, tak jak wam pokazywałem, outfita niestety nie mogę jeszcze sobie zmienić. Mam nadzieję, że wkrótce będzie to możliwe. Ale słuchajcie, jeszcze raz sobie przejdę na złomowisko, tak? Dlatego, że pooglądajmy sobie je. Pooglądajmy sobie je w wersji świątecznej. Wszędzie spadł śnieg. No w Krakowie już naprawdę nie ma kompletnie grama śniegu. Wczoraj w Sylwestra byłem w krótkim rękawku na pole. W Sylwestra o północy. Także no, chyba sami rozumiecie, że jest ciepło. Dajcie w ogóle znać, jak u was pogoda, czy macie śnieg. No tu tego śniegu jest wszędzie co niemiara. Ten ćwiczący w stroju Mikołaja i w tej swojej masce. Zobaczcie, jak mu <laughs> zabawnie głowa chodzi. Troszkę tu coś chyba poszło nie tak. Albo może ten strój Mikołaja ma za duży. No, strój Mikołaja żyje własnym życiem, jak możecie zobaczyć. Nie, z tej strony lepiej to widać. <laughs> No dobra, to troszkę im, że tak powiem, nie wyszło, ale i tak szacun za to wszystko, co robią. No nie, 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 nie. Tak Mikołaja to my nie będziemy oglądać, na pewno nie. Więc żegnam się z wami widokiem na bałwanka. Do zobaczenia w... Ale się chłopakowi rozjechał strój Mikołaja. Ups. <laughs> No chyba warto było, że tu zajrzałem, bo to mnie rozbawiło. <laughs> Spoko, słuchajcie. Czasami wpadki w grach są śmieszne, chociaż naprawdę mega szacunek dla producentów gry, że zrobili aktualizację. Czekam na następne, mam nadzieję, że wy też. Angel666, Tester Gier, cześć!